Siemanko!
Siemanko! Witamy serdecznie na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku będzie kolejny odcinek z serii Powtarzamy challenge z YouTube'a, co były kiedyś. Wcześniej nagraliśmy pizzę challenge, dzisiaj widzowie będziemy robić, jak to się nazywa?
Nie wypij złego napoju challenge.
No, tak jest. Akcja polega na tym, że nalewam dwa złe napoje, jeden dobry.
Albo jeden dobry, dwa, albo dwa dobre, jeden zły.
Nie, tak nie.
No, na początku odcinka.
Że mają być dwa złe, a jeden dobry.
No, na początku odcinka.
Nie gadaliśmy, że mają być dwa dobre, jeden.
No właśnie nie. Dwa dobre, jeden zły miał być.
No, ty zmieniłaś, ty zmieniłaś.
Potem ty zmieniłeś. Ty.
Co ty gadasz w ogóle, jakie dziwne.
Dobra, nieważne. Więc zaczynamy, widzowie. Pierwszą rundę będę ja dawać Janikowi, potem Janik będzie dawać mi.
Tak jest, ale ogólnie kontynuując zasady tej gry, chodzi o to, że są dwa niedobre napoje, jeden jest dobry. Jeżeli wypijemy jeden dobry i trafimy akurat na tego dobrego, zdobywamy punkt. Jeżeli trafimy na złego, niestety punkt tracimy. A kto nazbierze najwięcej punktów, wygrywa dzisiejszy challenge. A osoba, która przegra, wykonuje zadanie. Zadanie jest takie, że po prostu robimy sobie nawzajem kolację.
Tak, kochani, bo my kolacji nie jadamy.
Zaczynamy. Kto pierwszy?
No ja tobie.
No nie, dobiałem się. Do jednego. Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy.
Dobra, kochani, jak możecie zauważyć, tu już są trzy napoje. Wy już widzieliście, co to jest. Macie zawsze opisane tutaj na dole. Ja zaczynam testować, nie ukrywam, boję się fest. Stresuje mnie to. Mam nadzieję, że trafię dobry. Więc robimy entliczek, pętliczek, zielony stoliczek, na kogo wypadnie, na tego. Ping! A co? Dobry? <laughs> Tak? Mówisz? Dobra, to piję, ufam ci. Nie czuć. Nie zmyłka może ten? Dobra, ten.
Nie.
To jest jakiś sok, dobry to jest, tak?
No. W ogóle ty nie idziesz.
Jeden punkt, ale sztos!
Ty w ogóle nie idziesz za tym. Byś trochę kontentu zrobił, a nie pijesz dobre rzeczy.
Ja kontentu zobacz, jak trafiłem.
Wezmę to w sumie. Dobra, teraz moja kolej. Ogólnie <laughs> nie wiem, czy mam to powiedzieć, czy nie, ale czuję ocet tutaj gdzieś. Nie wiem, który mam wybrać. Ej, stresuję się. Co by mógł dać Filip? On by dał nie, on by nie... On... Kurde, nie wiem. Ej, dobra, piję ze środkowego. Tak mi podpowiada intuicja. Ej, nie czuć, serio. Nie, ej, nie piję ze środkowego, nie, nie, Filip. Ej, Filip, Filipa mi powiedziała, że mam nie pić ze środkowego. Dobra, piję z tego, piję z tego. Nie, on teraz specjalnie robi minę.
Środkowe było dobre!
Ja pierdolę! Ja mam cały...
Tu ocet.
Ja mam cały...
Ocet.
Wszystko mam w occie, wszystko.
Nawet mi później dawaj.
No! Ej, powinna być jakaś miska, bo ja na to wytegowałam się.
No. No w sumie to tak. Jak możecie zauważyć, napoje są nalane. Ja to się stresuję totalnie, nie wiem co wziąć, boję się jak cholera. Wiele napoi ogólnie jest takich, których nie lubię. W poprzedniej rundzie miałem farta i mam nadzieję, że w tej też mnie przyfarci. Entliczek, entliczek, zielony stoliczek, na kogo wypadnie, na tego. Bęk. Dobra, Edytka nie patrzy się na mnie, dobra.
Ale ty nie podglądaj.
Nawet nie widać. <laughs> Dobra. To. Burak. Burak, nie? O, ale dobra, o nie. Fuj, co ja tutaj miałem?
To chyba był sos pomidorowy.
Fuj. Sos pomidorowy?
Tutaj, no.
Czyli miałem niedobre. A co było dobre?
Ten sok jabłkowo-marchwiowy, ten tutaj.
A tu co było?
Tutaj był sos chili.
Jaki fart, ja! Ale ogólnie mamy 1-0, więc i tak, i tak.
1-1.
Jak 1-1?
Bo ty teraz wypiłeś złe. Ja.
No ale to się liczy, zaliczamy punkt wtedy, kiedy wypijesz dobre. Tylko wtedy liczy się punkt.
Aha.
No. Dobra, kochani, teraz moja kolej, Edytka się z nami żegna, ja teraz jej nalewam.
Teraz wygrywam, teraz wygrywam. To jest ta runda, nie zastanawiając się, biorę to. Filip się śmieje. Mogę jeszcze się cofnąć?
Nie, już nie możesz, musisz pić.
A nie idzie.
Idzie? O, no, no, no.
Nie, to jest płyn do naczyń.
Tak.
Ale to nie idzie.
Ale nie udało, nie idzie. Ale to mimo i tak, punkt nie wpada na twoje konto, tylko nadal masz 0! Nie pij tego.
To było? A to
Tu była czerwona fasola, a tu był Miller Miś.
Ale jestem w to słaba.
Naprawdę, no. Dobra, teraz moja kolej.
Let's go.
Dobra, kochani, wam powiem, że od tych napoi to już mi się mdli w tej głowie. Jak od razu na samą myśl myślę, że mam coś wypić niedobrego. Ale dobra, lecimy dalej. Totalnie nie wiem, który mam wybrać, więc wybieram ten. Albo ten. Czy ten, czy ten? Nie wiesz? Entliczek, pętliczek, zielony stoliczek, na kogo wypadnie? Na tego.
To jest chyba jakiś kurwa żart. Ty jesteś jakiś nienormalny.
Co to jest? Nestea?
Nie ma, ale to jest dobre. Co to jest?
Sprite.
Yo!
No czemu ty cały czas bierzesz to samo?
2-0!
Cały czas to samo bierzesz.
2-0! 2-0! 2-0! Nie, po prostu, kochani, to jest mój odcinek dzisiaj.
Nie, nie.
Mój odcinek. Stare czasy dobrego YouTube'a sprzyjają mi, a nie tobie, kochanie. No co zrobić?
To znowu ja. Teraz będziemy myśleć. Teraz trzeba myśleć. No z tej słomki poczułam ocet, aż mnie głowa normalnie rozbolała.
No, nie wąchaj już, tylko pij.
Kurde, nie wiem, nie wiem, naprawdę. Ja nie trafiłam ani razu, nie?
Ja byś nie trafiła, bo jeszcze jedna runda i przegrałaś.
To.
Dalej, bierz.
I się na mnie nie patrzy teraz.
Jezus.
Kurde, to jest sok z ogórków.
No to jest niedobre. A ty to lubisz? A to jest niedobre, to i tak trafiłaś niedobre.
No ale ja lubię.
No ale to jest niedobre.
Ale mnie to nie interesuje.
Dobry był sok.
Jaki?
Sok pomarańczowy był dobry. To jest sok z ogórków. Dalej jesteś bez punkta, przykro mi. Ale to i tak, że...
Widzowie, napiszcie w komentarzu, czy ja powinnam mieć punkt.
To i tak, że ty to lubisz, czemu ty mi tego nie powiedziałaś? To jest oszustwo, to miałeś się skrzywić, a nie.
Nie wiem.
Ona to pije dalej.
No właśnie nie mogę już.
Przestań, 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 przestań.
Damy wszystkie.
Co?
Znamy złe wszystkie. Tak. Najwyżej mi tego nie zaliczy. Ale dajemy.
Dobra, kochani, teraz jest przede mną ciężki wybór, bo ten wybór zadecyduje, czy wygrałem ten challenge, czy jednak nie. Jeżeli wtrafię dobre, wygrywam, jeżeli nie, przegrywam. Dobra, okej. Zróbmy po prostu losowanie. Siała baba mak, nie wiedziała jak. Dziadek wiedział, nie powiedział, a to było tak.
Siała baba mak, nie wiedziała jak, dziadek wiedział, nie.
Wiedział, a to było tak.
Ogólnie to już powinieneś dawno skończyć za pierwszą zwrotką, a ty powiedziałeś dwie.
Tak? Co to? Co to było?
Woda z solą, kochaniutki, żebyś sobie gardełko przypukał.
Woda z solą? What the fuck?
Aż się oplułam. Ale ogólnie <laughs> to ja zrobiłam takie coś, nie wiem, czy to się nagrało, czy nie, ale dałam Filipowi wszystkie złe.
A co nie? No. A ty jesteś pipa!
Co? I tak już jestem na straconej pozycji.
Ale... Czyli co? Czyli definitywnie wygrywam odcinek.
Niestety.
<laughs> Kochanie, spokojnie, przyjdzie jeszcze twoja pora na wygrany. Spokojnie, dzisiaj to ty mi robisz kolację. Tak, kochani, czyli ja dzisiaj wygrywam, a Edzia robi nam kolację.
Więc to na tyle, kochani, bardzo wam dziękujemy za oglądanie. Mamy nadzieję, że odcinek się podobał. Jeżeli tak, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, subskrypcję.
Subskrypcję i komentarz!
Ale jeszcze jedno, dzwonek, aby wam powiadomienie przyszły na kolejne odcinki, bo teraz, jak wiecie, odcinki pojawiają się regularnie co sobotę, dlatego bardzo serdecznie zapraszamy do subika z dzwoneczkiem. Bardzo wam dziękujemy za oglądanie całego odcinka. Widzimy się na kolejnym. Do zobaczenia. A z wami był kto? Team Janik!
Team Janik!